Oficjalnym partnerem kanału jest strona Instant Gaming. Zajrzyj, zarejestruj się, kup grę, zagraj. Pozdrawiam, Mietek Asfalt, link w opisie. Także witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w serii Sami oczywiście jak palec, w 16, a bodajże w 15 może dziś odcinku ze serii właśnie, tak jak mówię, Sami jak palec. Na początku tego materiału standardowo zostawcie łapeczkę w górę pod dzisiejszym materiałem. Na poprzednim z części drugiej Urbex zostawiliście 1000 łapeczek w górę. To mam nadzieję, że po dzisiejszym Sami jak palec też zostawicie 1000 łapek. Ja będę zadowolony, wy będziecie zadowoleni, bo każde kolejne odcinki będą coraz lepsze. Także pamiętaj o zostawieniu łapeczki w górę. Nie krępuj się, zostawiaj także subika na kanale, bo lecimy teraz po 38 tysięcy subskrypcji, a brakuje niecałe 80 subów, także szczel suba, szczel łapkę w górę pod dzisiejszym odcinkiem i zapraszam was na grupę na Facebooku Szwagry Pipcie, link macie podany oczywiście w opisie. Wbijajcie także widzowie link w opisie, kupujcie gierki oczywiście z strony Instant Gaming, bo naprawdę widzowie jest legitna stronka, nie jak to widzowie inne stronki. Kupujecie, jest bardzo dużo promocji na gierki, także kupujcie, zapraszam bardzo serdecznie, link w opisie macie. Napiszcie hashtag dzisiejszego odcinka, hashtagiem dzisiejszego odcinka będzie hashtag odbiór, ja wam przypnę serduszko. No i tak jak mówię, zapraszam was na kolejny dzisiejszy nowy odcinek. Mam nadzieję widzowie, że no dzisiaj widzowie jedziemy po odbiór. Wiecie pewnie widzowie czego po odbiór, bo to się działo na poprzednich odcinkach. Zawieźliśmy widzowie do mechanika, widzowie zawieźliśmy oczywiście Bizona Zagona. Ale oprócz widzowie Bizona Zagona zawieźliśmy także jeszcze siewnik konny. No i widzowie, do mnie dzisiaj mechanik rano zadzwonił, na moje Nokia oczywiście 3310. Zadzwonił oczywiście do mnie z Zichu, że panie Mietku, pan może przyjeżdżać. Ale oczywiście tylko przyjeżdżać do Zagona. Dopiero widzowie został skończony zagon. Remont oczywiście zagona został skończony dzisiaj. Jestem mu widzowie w stanie zapłacić, znaczy się w stanie zapłacić, no po prostu tyle co widzowie wynegocjował taką cenę widzowie za naprawę, wymalowanie i ogólnie, no żeby ten sprzęt działał, nie? Bo był on widzowie naprawdę w kiepskim stanie, nie? No prezentował się widzowie jeszcze w miarę, nie? Ale naprawdę widzowie, to wszystko co powychodziło w środku, to no cały zagon tak naprawdę widzowie był w połowie rozebrany, nie? Tam na te części był porozbierane na wszystkie części i trzeba było po prostu go widzowie całego w środku remontować, nie? Wszystkie łożyska, wszystko było rozpierdolone, nie? Sorry, że tak przeknęłem, ale muszę, bo takiego widzowie tutaj słowa teraz użyć, bo no innego widzowie słowa się tutaj nie da użyć, nie? Także musiałem widzowie tak powiedzieć. No i dzisiaj widzowie jedziemy po odbiór oczywiście tego sprzęciku, więc wy widzowie na początku tego materiału możecie szczelić łapeczkę w górę. Ja oczywiście widzę, wsiadam do 4011. I teraz widzowie tak, dla was takie pytanie.
Powiedzcie mi, widzowie, skąd mam załatwić teraz header. Header do Bizona Zagona. Bo tak, on nie ma headeru. My też żeśmy nie mieli z Pipcie, bo Pipcie jak mówił, to jego dziadek właśnie tego już nie miał. Bo coś, widzowie, stało z headerem. Gdzieś był kamień? Tak, o, kamień był, teraz sobie widzowie przypomniałem, Pipcio właśnie mi to mówił. W tym nagraniu widzowie tego nie było, ale my sobie tak żeśmy rozmawiali jeszcze te pierwsze właśnie odcinki. Pytałem się pana Pipcia właśnie, gdzie był ten header. No to właśnie widzowie była taka przyczyna headeru, że kiedyś to widzowie jeszcze wiecie, jakie były pola, nie? No tam ogólnie podtopione, no bardziej wiecie. To jeziorko, które tam jest ten rów, to bardziej widzowie było na rozległe tereny, nie? No i ta woda, widzowie, ta przyniosła takie korzyści i było dużo, dużo kamieni, nie? I właśnie oni te kamienie zbierali, zbierali te kamienie, potem gdzieś to się wywoziło, nie? Tak jak widzowie teraz macie w GR Motion, nie? I tam też właśnie zbierali kamienie. No i taka sama sytuacja była właśnie u Pipcia, u dziadka, nie? No i taka była sytuacja, że był większy kamień, wiecie, pszenica zarosła, wszystko fajnie, żniwa się zaczęły. No i kamienie nie zauważyli, no i kamień, widzowie, poszedł pod mocarnię. No do kombajnu się nie dostał, nie? Bo oczywiście zatrzymał się przy headerze, nie? No i kurwa, motowidła całe się powyginały. Ten cały ślimak, co się obraca, wiecie o co chodzi, tam potem pszenica wchodzi tam do środka, do muskarni. Ten cały ślimak się rozpierdolił, wszystko wyleciało, cały bęben, kurwa, miał bicie, łożyska podleciały. No i tak naprawdę, widzowie, ten header to bezpośrednio, widzowie, zawieźli do złomu. Bo co mieli, widzowie, z tym zrobić? No to się ani, widzowie, nie nadawało do naprawy. To po pierwsze, to naprawi to w ogóle to nie miał w ogóle kwestii tutaj. No nie, bo nie dało rady, widzowie, tego zrobić. No bo jak, skoro widzowie to wszystko było rozwalone, no to weźcie sobie pomyślcie, no jak to można, widzowie, naprawić? No tego się kurwa nie da się naprawić, nie? To po prostu, widzowie, trzeba znaleźć. No i teraz, widzowie, do was pytanie, skąd będę mógł, widzowie, załatwić taki sobie oto header? Bo jak wiecie, widzowie, teraz to czasy, że no kombajny są coraz nowsze, nie? Bizonów, widzowie, ciężko tam znaleźć, jakieś części są, nie? A co dopiero, widzowie, do zagona, nie? Bo o tej, czekajcie, o Vistuli to nie ma, widzowie, w ogóle co gadać, nie ma w ogóle, widzowie, rozmowy, nie? Ale tak, widzowie, do zagona może byśmy znaleźli jakiś, widzowie, jeden komplet, nie? Tego headeru, nie? Żeby tam, widzowie, coś było do koszenia, może być tam, widzowie, na fototeksturze, nie? Później się też, widzowie, się wyremontuje elegancko, nie? Ale mówię, napiszcie, skąd mogę takie coś załatwić, bo przy okazji, widzowie, jakbyśmy pojechali po to, to byśmy jeszcze maskę do 40 załatwili, nie? Jeśli, widzowie, chodzi o Marylka, to dzisiaj go, widzowie, poszłem zapisać go do przedszkola, bo on ma ogólnie, widzowie, już 5-6 lat, nie? To ten przedszkole, czy tam zerowa klasa, zerówka, nie? Czy tam pierwsza klasa, w sumie nie wiem, widzowie, do której klasy, Ta, no to jest zerówka. Albo widzę przedszkolak jeszcze jest. 5-6 lat ma, nie? No to przedszkolak widzowie albo zerówka, nie? No to widzowie go dzisiaj zapisałem. No i Pipcio, jak widzicie, widzowie auto nie było, to Pipcio go zawiózł, nie? Tam porozmawiali sobie widzowie, coś troszeczkę tam Pipcio przytłumaczy do głowy, żeby dał sobie spokój, wiecie co chodzi. Jak chce u nas mieszkać, to niech będzie spokojnie, wiecie co chodzi, nie? Także on go wziął do auta i razem pojechali do przedszkola go zawiózł, nie? A przedszkola widzowie tutaj blisko nie ma, bo ta szkoła, która tam jest po prawej stronie, tam daleko, cośmy jechali autobusem, zabieram tego mało lata, to tam jest tylko podstawówka, nie? Od 1 do 8, 8 klas, nie? Także tam widzowie niestety, ale tam po prostu no nie ma widzowie tego. No zerówki przedszkola, nie? Dobra, jak widzicie widzowie, tak się oto prezentuje widzowie ten nasz Bizon Zagon. Jak widzicie widzowie, tutaj wszystko jest wymienione. Jak widzicie widzowie, koło jest także eleganckie. No i o co widzowie mi chodziło z tym, że było rozebrane w połowie, nie? Bo zobaczcie, tutaj widzicie, tutaj widzowie jak macie tutaj o, czekaj, o cholera jasna, czekajcie, mam odbudziona włączonego, tak. Jak widzicie widzowie, macie tutaj właśnie te, kurwa, śruby, nie? To te śruby sobie podkręcane wszystkie tutaj po tych stronach i po prostu tego całego zagona w pół się rozbierało i się wyciągało, nie? Wiecie o co mówię, nie? No. No jak widzicie, paski klinowe zostały założone nowe, to po pierwsze. Jak widzicie, te łyżeczka, koła, te talerze zębate, no to wszystko widzowie po prostu zostało wymienione, nie? Wałek został ten sam, tylko został pomalowany, jak widzicie, farbą na żółto. Także to zostało zrobione. Tutaj widać doszły symbole oznakowania, że tutaj właśnie, no jak się użytkuje ogólnie tutaj ten sprzęcik, także doszły do właśnie tutaj te oznakowania. To jest chyba w czasie tutaj właśnie do rury, głównie widać do wysypu, bo jak widzicie wskazuje nam góra, dół i rurę, także prawdopodobnie chyba się coś wysypuje tym, no prawdopodobnie widzowie to rurą, nie? Za pomocą, o widzicie, tą rurę możemy widzowie sobie elegancko rozłożyć. Także widzicie, tutaj ogólnie wszystko widzowie jest gotowe pod koszenie. I teraz tak, skąd header widzowie załatwić, nie? Bo koszt widzowie tego oczywiście remontu tego zagona wyszedł mi widzowie 1500 zł, nie? No i ja oczywiście widzowie te 1500 zł dzisiaj zostawiam mu na odcinku, bo jak widzicie, no naprawdę widzowie ładnie zrobił chłopak. No widzowie nie ma co mówić, naprawdę widzowie chłop się namęczył, zrobił widzowie kapitalny sprzęt, bo widzowie no, nie można mówić, że nie. Bo prezentuje się naprawdę widzowie ładnie i mi się podoba, nie? Nie wiem widzowie jak dla waszym zdaniem, ale no posłuży nam widzowie myślę, że dwa sezony, po lata widzowie, no tak żeby ich zapeszyć, nie? Bo mam nadzieję widzowie, że dwa sezony powinny polatać, nie? Bo No bo został, widzowie, naprawdę ładnie zrobiony, nie? Jak za te pieniądze, to jak widzicie, widzowie, szybka została, widzowie, wymieniona, bo tamta była, widzowie, rozbita. Ktoś, widzowie, kamieniem prawdopodobnie kiedyś uderzył. Bo widzicie, szybka, widzowie, teraz wymieniona. I teraz, widzowie, na przykład będzie można, widzowie, w zbiorniku zauważyć, jak będzie się kosi z tyłu w 40. Z tyłu tylko się odwrócimy się z tyłu i będziemy, widzowie, widzieć tutaj przez szybkę i, widzowie, jak nam tutaj pada, oczywiście pszenica, nie? I ja, widzowie, wzrasta tutaj poziom, nie? Wzrasta nam oczywiście, widzowie, poziom, nie? Także to, widzowie, zajebista sprawa, jeśli chodzi, widzowie, o to. Zajebiście się cieszę. Zbytnio, widzowie, nie wiem, do czego to służy, bo tutaj są takie zamknięcia. Nie wiem, czy to pokrywa się z góry zdejmuje i się wchodzi do silosa, się czyści na górze tam. Ale prawdopodobnie chyba tak. Chyba tak, bo tu widzicie, widzowie, tu wszędzie paski są napędowe, to wszystko, nie? Dobra, widzowie, podczepiamy. Zobaczymy, widzowie, jak to ogólnie będzie się, widzowie, prezentowało oczywiście przy naszym tutaj, no 40, przy naszym oczywiście Ursusiku. No jak, widzowie, to inaczej możemy powiedzieć. Przy naszym oczywiście Ursusiku. Dobra. Podczepiamy. O. Się wałek nie podpina. Dobrze o widzowie chodzi. Patrzcie, widzowie, elegancko, będzie w sam raz, nie? No, będzie, widzowie, w sam raz. Tylko szkoda, widzowie, że te się tutaj z tyłu to też nie podpinają, nie? Bo tak, widzę, to elegancko by to wyglądało. I zobaczcie, teraz normalnie, widzowie, możemy jechać po drodze, widzicie? No. Teraz, widzowie, został ładnie naprawiony, nie? Bo nie dość, widzowie, że po drodze możemy jeździć, to nawet, widzowie, się nadaje do koszenia, nie? Bo bynajmniej, widzowie, jakoś to się trzyma, nie? Zobaczcie. Jest elegancko stabilne, nie? Bo tamten zagon to miał, widzowie, wszystkie łożyska porozklekotane. Nie miał w ogóle, kurwa, tych zaczasków i wszystko, widzowie, nam latało tutaj, kurwa, na zaczepie, nie? A to zobaczcie, no to, kurwa, elegancko się trzyma, nie? Patrzcie, o. Prawo, lewo, widzicie? No nie ma, widzowie, możliwości, że nam się będzie, widzowie, to gibać, nie? Nie będzie nam się, widzowie, to w ogóle gibać. Także no jest, kurwa, elegancko, nie? Mi się podoba. No i tak jak mówię, myślę, widzowie, że u nas po lata te dwa sezony, nie? Dwa sezony. Potem sobie, widzowie, nie wiem, jak będziemy mieszkać. Czy będziemy, widzowie, mieszkać wspólnie z Pipciem? Czy będziemy, widzowie, mieszkać osobno, nie? Bo to jest oczywiście, widzowie, jeszcze kwestia, no, zarobku tak naprawdę, nie? Bo zarobię pieniądze duże, to się wyprowadzę, widzowie, sam będę mieszkał. To wtedy, widzowie, kupię sobie Vistulę. A jeżeli dalej będziemy mieszkać na własnym tutaj o takim podwórku, osiedlu, zagrodzony płotem, to, widzowie, kupujemy z Pipciem na spółkę Bizona. Z 0,58, Z 0,58, Z 0,50, Z 0,55, Z 0,56. Kupimy, widzowie, zwykłego albo rekorda, o, po prostu Bizona super, nie?
Tak mówię, to jest daleka jeszcze, widzowie, kwestia podróży serii, nie? To jest, widzowie, jeszcze dalekie, nie? Żeby takie coś, widzowie, już tutaj mówić, nie? Bo teraz, widzowie, skupmy się tak, na budowie pastwiska dla krów i zbioru pieniędzy na 30. Bo jak oczywiście, widzowie, wiecie, to zbieramy właśnie z Pipciem na budowę oczywiście tego pastwiska. To wam mówiłem na poprzednim głównie odcinkach, że zbieram na pastwisko, że to jest, widzowie, teraz nasz główny temat. No i troszeczkę, widzowie, teraz wiecie, troszeczkę się zmyłem z pieniędzy, bo ogólnie, widzowie, mam 500 zł. Pipcio, widzowie, coś tam dołożę. To powoli będzie się, widzowie, zbierało to pastwisko, nie? Myślę, widzowie, że do żniw wybudujemy, nie? Żeby, widzowie, już tam powoli te krowy były na żniwa, nie? Żeby po prostu powoli były, bo jak wiecie, wtedy będziemy mieć słomę, będziemy, widzowie, prasować. Także mówię, wtedy, widzowie, też się pozbiera pieniądze, żeby już to było wybudowane. Na tamten moment. To już musi być, widzowie, zrobione na tip-top. No i teraz, widzowie, takie główne, widzowie, moje zmartwienia to są takie, żeby po prostu, widzowie, załatwić oczywiście ten header. Bo kurwa, to nam z kombajnu, jak headera nie będzie, to jak będziemy kosić? Dupą? Widzowie, no musi być, widzowie, ten header. No i no to jest, widzowie, kwestia ciężka dosyć, bo nie powiem, widzowie, że to jest łatwa. Bo jak wiecie, do zagony w Polsce było, widzowie, naprawdę mało kompletów. Nie chcę, widzowie, teraz mówić ile. Szczerze taką liczbę 50. Może 50 zagonów w Polsce było wyprodukowanych. Nie wiem, totalnie się nie znam, także nie krytykujcie w komentarzach. Rzuciłem taką liczbę, nie wiem, czy może coś tam byłem blisko, czy nie, ale nieważne. Powiem taką zmyśloną już. Także, widzowie, ciężko będzie znaleźć na całą Polskę, nie? Także powiedziałem tak 50, nie? Ło, cholera jasna, widzowie, to jest mało miejsca. To będzie musiał, widzowie, z tyłu stać. Zobaczcie, kurwa, cała dwukółówka się rozpierdoliła. O, dobra, nie stoi, widzowie, sobie tak o, nie? Widzicie, widzowie, no ładnie, widzowie, tutaj wygląda, no i nie ma mówić coś, nie. Patrzcie, widzowie, ładnie się to prezentuje, nie? Widzicie? Kapitalnie, nie? To nam w sumie, widzowie, ten zaczep niby emituje, możecie sobie tak pomyśleć, że to emituje nam, widzowie, że jest podczepione tak niby, nie? Ale widzowie, to nie przeszkadza, nie? Ciekawe, widać, że ten wałek się jeszcze podpiąć, nie? No bo Władimircem, widzowie, chyba przecież, widzowie, tego nie będziemy kosić, to podczepiać, nie? Bo to, widzowie, nam Władimirec, widzowie, zdechnie, kurwa, wypluje nam uszczelkę pod głowicą, nie? To w ogóle, widzowie, nie ma takiej możliwości, nie? A tutaj, widzowie, po 40 powiem wam, że no jakoś to się, widzowie, nadaje, nie? Jakoś to w miarę się prezentuje, nie? Także może być. Dobra. Strzelcie, tak pamiętajcie, strzelcie łapeczkę w górę pod dzisiejszym materiałem, jeżeli chcecie więcej kolejnych odcinków. Na kolejny odcinek, widzowie, będzie prawdopodobnie z Farminga 22, a potem do Bracza, część trzecia, oczywiście No, tym tropem oczywiście za mapą poszukiwanie pana Darka. Subika na kanale, bo lecimy teraz po 38 tysięcy subów. Zostaw suba, zostaw łapkę w górę, zapamiętaj, żeby wbijać na Instant Gaming, kupić sobie jakąś fajną gierkę. Jak ktoś szuka właśnie jakiś, no może farminga sobie nawet kupić, planujecie sobie kupić farminga 22, to naprawdę powiem ci, mordo, że tam jest ogólnie, no tanio. Tanio, także zachęcam do kupna. Zapraszam na grupę na Facebooku Szwagry Pipcia, link macie podany w opisie. Żegnam was w taki piękny oczywiście poranek, bo ja to wideo nagrywam, jest godzina 9:30.
Kawkę widzowie jeszcze się pije. Życzę wam miłego dnia, kto oglądacie około godziny 15, także trzymajcie się i do następnego odcinka. Także nara.